Póki jestem premierem, nie pozwolę na to. Tusk usłyszał nieoczekiwane pytanie. Miałem nadzieję, że po pięciu miesiącach naszych rządów mniej więcej wiadomo, że o tym, kto będzie aresztowany, nie decyduje narada na posiedzeniu rządu. Póki jestem premierem, nie pozwolę na to, żeby to politycy czy ministrowie podejmowali takie decyzje, powiedział we wtorek Donald Tusk, odpowiadając na pytanie jednego z dziennikarzy. Tusk usłyszał pytanie o Macierewicza. Ta lista jest w mojej wyobraźni. Podczas konferencji prasowej zorganizowanej po posiedzeniu Rady Ministrów premier został zapytany, czy szef M S Z Radosław Sikorski, tak, jak wcześniej zapowiedział, zapytał ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Adama Bodnara o to, kiedy Antoni Macierewicz zostanie aresztowany i czy ta kwestia jest rozważana. Miałem nadzieję, że po pięciu miesiącach naszych rządów mniej więcej wiadomo, że o tym, kto będzie aresztowany, nie decyduje narada na posiedzeniu rządu, odparł Tusk, dodając, że ma sporo powodów, by życzyć szybkich decyzji prokuraturze. I żeby niektórzy naprawdę zapłacili i to wysoką cenę, także cenę wolności, za to, co robili, powiedział. Zadeklarował, że dopóki jest premierem, nie pozwoli na to, żeby to politycy czy ministrowie podejmowali decyzje. Myślnik. Ja bym bardzo chciał, żeby prokuratura działała szybciej. Niestety, w tej chwili dysponujemy takimi narzędziami, jakie odziedziczyliśmy po poprzednikach. Kogo aresztuje prokuratura i zatwierdzi sąd, zobaczymy. Ja mam dość długą listę, ale to jest lista w mojej wyobraźni, nic więcej, tłumaczył Donald Tusk. Bronisław Komorowski o niezrealizowanych obietnicach wyborczych. Istotnie, Radosław Sikorski został zapytany we wtorek w programie Trzeciego Polskiego Radia o to, kiedy aresztowany będzie Antoni Macierewicz. Pytanie zadał anonimowy internauta, a szef M S Z ocenił, że jest ono zasadne. Za sposób likwidacji wsi, za sposób poprowadzenia tej skandalicznej komisji, podkomisji smoleńskiej, przyp. Redaktor, która niczego nie udowodniła. Dzisiaj będę na Radzie Ministrów widział się z prokuratorem generalnym i to bardzo zasadne pytanie mu przekażę. Macierewicz to jest dla mnie siódmy cud świata.
Gdyby ktoś z nas zrobił jedną dziesiątą tego, co zrobił Macierewicz na szkodę państwa polskiego, to byśmy siedzieli, a on nie siedzi, orzekł minister spraw zagranicznych.